Jude Bellingham strzelił w doliczonym czasie gry gola, który sprawił, że Real Madryt wygrał trzy do dwóch z Manchesterem City na wyjeździe. I tak się składa, że było to już trzecie spotkanie w historii Realu z Manchesterem City, w którym Real był w stanie wygrać mecz po tym, jak strzelił gola w doliczonym czasie. I tak się składa, w związku z tym, że mówimy o współczesnym europejskim klasyku, że w starciach żadnych innych klubów nie mamy do czynienia z taką statystyką, żeby trzykrotnie już zdarzało się, że ktoś wygrywa konfrontację strzelając gola w doliczonym czasie gry. No krótko mówiąc, jeżeli jesteście żądni tego, żeby dostać jakąś dramaturgię meczu, no to oglądanie spotkań City z Realem prawie zawsze jest no, dobrym sposobem na to, żeby mieć duże szanse na to, żeby właśnie taką jakąś dramaturgię futbolową doświadczyć.